Cześć, to Stefan Zdrapka. Dzisiaj będzie pierwszy filmik świąteczny na moim kanale i to już jest trzeci rok, w którym mam na swoim kanale świąteczne filmiki. W tym roku tak przygotowałem stylizację na ten właśnie trzeci, można powiedzieć, sezon, no, w którym będę mieć filmiki świąteczne. Do początku powiem, co będzie w tym do roku, co będę nagrywać i coś tam się może nawet zmienić. I też otworzę, w tamtym roku było 6 okienek, a w tym roku będzie 8 okienek z kalendarza adwentowego. Z kalendarza adwentowego. No to zaczynajmy ten pierwszy odcinek w moim trzecim sezonie. Na początku zacznę od miniaturek. Miniaturki będą bardzo podobne jak w tamtym roku, tylko je trochę lepsze, bo będą jakieś tam naklejki świąteczne i też będzie, że jest tło, zdjęcie i a w tym roku też będzie dodatek, albo że mogą też się zdarzyć, że będą jeszcze inne do miniaturki, że bez tła, tylko samo zdjęcie z jakimiś świątecznymi naklejkami. Na przykład z choinkami albo reniferami. To teraz powiem, jak będą wyglądały te moje no, filmiki z dodatkami. No i w tym roku no właśnie będzie no, muzyka świąteczna, no na przykład jakieś tam Jingle Bells, czy w takim stylu muzyka świąteczna i też będą jakieś tam animacje, na przykład tak jak tu teraz wchodzi to Mikołaj i na przykład właśnie mówi ho ho ho, czy takie coś, to wam się właśnie tu wyświetli go albo gdzieś tutaj. Kolejna no, rzecz jest taka, co będzie właśnie na tych filmikach świątecznych w tym, no, trzeci raz na moim kanale. Na pewno będą się pojawiały odcinki ze slime'ów. Będą też w tym roku też pokażę, jak go zdobiłem pokój. Też właśnie kalendarze adwentowe, co kupiłem, no na przykład jakieś tam czekoladki świąteczne albo ozdoby, tak jak na przykład ten Mikołaj. I też chciałem powiedzieć, że właśnie to kupiłem dzisiaj. <laughs> Tu mogę wam tak pokazać.
No i właśnie też najważniejsze, czyli no będzie też właśnie filmik z Wigilii, pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt. No i też będą się pojawiały zdrapki. Na razie zdrapek nie będzie do 2 grudnia, dlatego, bo 3 grudnia wychodzi nowa zdrapka katalog od Mikołaja i będę właśnie, no jak będę kupować zdrapki na odcinek, to będą właśnie te zdrapki. No i też się z niej pojawi świąteczna premiera. Teraz tak do grudnia, no będzie dużo odcinków ze slajmami i też właśnie go zdoby. Cukierki mogę nawet już, no już nawet niedługo nagrać, możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, aha, bym właśnie pokazał, jak mam go zdobiony pokój już na święta. Bo naprawdę w tym roku bardzo dużo ozdób świątecznych, no jest jej po prostu więcej niż w tamtym roku. No i też właśnie, no kupiłem takim do lampeczki na druciku i one świecą na kolor fioletowy. Nie spodziewałem się, że będzie na kolor fioletowy, bo no zazwyczaj to jest na biało i też nie było napisane. No i też właśnie mogę jeszcze wam pokazać, już z tego odcinek był właśnie taki sklep świąteczny. Tutaj są właśnie światełka. Tu jest pan z choinką, tu to mi się wydaje, że to jest Mikołajowa, która sprzedaje pierniczki za 80 groszy. Tu jest trochę śniegu, choinka. Tu jeszcze są więcej choinek i chyba tak wyglądają te pierniczki. <laughs> I tutaj też na dachu jest śnieg. Bardzo fajnie to wygląda w tej kamerze. Bardzo wyraźnie widać brokat na to. Mam nadzieję, że jak będę robić slime, to też tak będzie to bardzo fajnie wyglądało. No to mogę chyba już no otwierać kalendarz. No to tak się prezentuje ten kalendarz. No to przejdźmy do numeru pierwszego. Tu jest, uwaga, czy będzie mi się dobrze go otwierało. Uwaga, jest pierwsza czekoladka. Wow, tak wygląda.
Jaki smak to... No jak tam patrzyłem, to są smaki kawałki orzechów. Kolejny smak to jest truskawka z ciasteczkami. I jeszcze są mleczne morze, to jest mleczne. Zobaczymy na końcu odcinka, jaki to jest smak. Możecie pisać i zobaczymy, jaki to jest właśnie smak. No i też mam nadzieję, że to bardzo dobrze widać niż w tamtym roku. No to przejdźmy do kolejnego numerku. Tutaj jest ten kolejny właśnie numerek. O, tu wam pokazuję. Otwieram. A, tu jest otwarcie. O, i jest jakaś króweczka. Króweczka jest kolejna czekoladka. O, i też mogę wam powiedzieć, że w tym roku będzie filmik naprawdę bardzo ciekawy, bo będę mieć taki kalendarz, że no na moim kanale jeszcze takiego nie było. Może się pojawić nawet więcej kalendarzy, bo no chcę mieć właśnie do lepsze filmiki niż w tamtym roku. No chyba takie jak każdy, ale no tak mam nadzieję, że są naprawdę lepsze. No i też jest do lepsza kamerka. Numerek trzeci jest tutaj, już wam pokazuję. Uwaga, oj, co się dzieje? Jest numerek kolejny, czyli numerek trzeci. Aha. Aha. To jest kolejna krówka. No to też będą się no powtarzały krówki, a i to nawet z filmy mogę wam pokazać Wawel. Takiego kalendarza jeszcze nie miałem. Może pojawią się też z tą, no, z Kinder, no i się pojawią te, no i ta choinka. Zobaczymy, co będzie w sklepach. Czy będzie ta choinka z Kinder, czy nie będzie. No, numerek czwarty, no. No, numerek czwarty. Chyba nie mają więcej postaci, są tylko takie i krówki, okej. No okej, spoczko, spoczko, loczko. Numer piąty, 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 piąty. I też tu się nawet dobrze szuka, a może zakryłem. Okej, znalazłem już numerek piąty. O, i teraz jest to, co było w numerze pierwszym. Jest takie coś.
Taki kształt. Pomyślmy, czy może teraz być to, czy króweczka. Myślę, że w numerze szóstym będzie krówka. Czy mam taką rację? Przekonamy się za parę sekund, jak znajdę, już znalazłem. Uwaga, czy to jest właśnie krówka? Nie, to nie krówka. To jest z numerku pierwszego i piątego. Jeszcze tylko dwa numerki. Co będzie w Przejdźmy teraz do numerku siódmego. Uwaga, i jest to, co było w numerze pierwszym, piątym, szóstym i teraz jest to w siódmym. O ja, jest, udało się. I teraz, czy tu jest właśnie napisane, mogę wam nawet jeszcze powiększyć, żebyście też zobaczyli numer 8, God 1851. Co to będzie? Co to będzie? Okej. Okej. Kiedy właśnie powiedziałem, że no jak już no pod koniec właśnie odcinka spróbuję właśnie ten smak, tylko właśnie, która teraz jest to czekoladka? Ta, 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 czy ta? Och, okej. No to może tak. Piszcie, co jest właśnie, co będzie w tej, no, tej czekoladce, czy to jest smak truskawka, smak, no, bardziej truskawka i ciasteczka, mleczne, czy kawałki orzechów. Zobaczymy. I ten, kto napisał mleczne, ten wygrywa. I też pokazane, że to jest jadalne. No to jak wam się film podobał, to dajcie lajka w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku, a kolejny odcinek jest może nawet jutro i to jest filmik slajmowy. I właśnie planuję zrobić no slajma bardzo świątecznego. No to widzimy się jutro. Pa!